Dobrze, Jakubie, w ten piękny, jesienny <laughs> wieczór, chciałbym powiedzieć, po południu znaczy się, znajdujemy się, właśnie gdzie my się znajdujemy?
Znajdujemy się w parku należącym do ojców pijarów pomiędzy liceum a podstawówką.
Pomiędzy liceum i podstawówką i rozumiem, że tutaj jest twoja szkoła.
Oczywiście, dokładnie tak.
Zostało nam kilka pytań takich, no w sumie prywatnych, to znaczy jak to się stało, że zostałeś skautem Europy?
Na początku w wieku 8-9 lat, jakoś tak, po prostu zachciałem być harcerzem i szukałem razem z rodzicami w różnych organizacjach. Zdarzyło się, że nawet pojechałem na obóz zuchowy ZHP, aczkolwiek to nie było to. I jakiś czas później okazało się, że mój kolega z klasy jest wilczkiem właśnie w gromadzie, obecnie już nieistniejącej piątej gromadzie krakowskiej, i razem z nim zacząłem chodzić do gromady.
A jak potem potoczyła się twoja historia? Byłeś wilczkiem, potem...
Potem zostałem harcerzem, najpierw w pierwszej drużynie krakowskiej, później w trzeciej drużynie krakowskiej, a następnie w pierwszej drużynie tynieckiej. Do wszystkich szczepów w Krakowie brakuje mi tylko siódmego.
Tak, natomiast sytuacja była taka z tym twoim dołączeniem, o ile dobrze pamiętam, że należałeś najpierw do zastępu, który nie działał.
Tak, nawet więcej niż jednego zastępu, który nie działał.
Później twoi rodzice bardzo prosili, żeby cię przenieść do zastępu, który działa i po półrocznych prośbach do tego błagania się przychyliłem. No bo stwierdziłem, <laughs> że skoro tak długo nie odpadłeś, to znaczy, że no wreszcie trzeba dać ci działający zastęp i tak trafiłeś do Lisa.
Dokładnie.
I tego Lisa też potem byłeś zastępowym, tak?
Tak, przez rok.
Tak. I za twojej kadencji, znaczy nie, to przed twoją kadencją Lis zdobył husarię.
Tak, ale za mojej kadencji mógł ją nosić.
I ta husaria się gdzieś zgubiła. Specjalnie namiestnik przyjechał na obóz w Głęboczku to było, żeby wręczyć husarię. I odznaka gdzieś zaginęła.
Tak.
Do dzisiaj nie wiemy, gdzie jest.
Ale mamy za to własnoręcznie zrobioną przez jednego z naszych harcerzy ówczesnych zastępu, Maćka Gałczyka, plastikowy odpowiednik tej odznaki.
Na drukarce 3D, tak. Sobie drukowaliśmy odznaki, takie to były czasy. No dobrze, pytanie takie, jaką przygodę najlepiej wspominasz z drużyny jako harcerz najpierw?
Jako harcerz. No na pewno takimi najciekawszymi przygodami zawsze były explo, czyli w trakcie obozu Takie wyjście zastępem, żeby poznać okolice na jedną lub dwie noce. To zawsze była bardzo ciekawa przygoda i bardzo wielu różnych ciekawych ludzi i historii się poznawało.
I dokąd wychodziłeś?
Między innymi do Brzózek, do takiej miejscowości, w której wszystkie domy są pomalowane w różne ciekawe murale.
A gdzie to było? Koło Błotnicy?
To był, tak, to była chyba, nie, albo Głęboczek, tak, Głęboczek, koło Głęboczka.
Nie. A. Mhm. Tak, a jako zastępowy?
To było właśnie jako zastępowy.
Aha. <laughs>
A <laughs> wcześniej też byłem w Staniewicach.
A jaka była twoja najlepsza przygoda jako zastępowego? Co ci dało bycie zastępowym?
Bycie zastępowym na pewno nauczyło mnie odpowiedzialności za ludzi i znoszenia różnych trudności losu i radzenia sobie z nimi.
No właśnie, to nie było takie do końca oczywiste. O mało nie odpadłeś, tak całkowicie. Wcześniej poszedłeś na młodą drogę, bo już miałeś dość drużyny. Czy tutaj to doświadczenie cię czegoś nauczyło? Jak to się stało też, że wróciłeś? No właśnie. Jak to się stało, że wybrałeś żółtą gałąź? Ale zacznijmy od początku, tak? To znaczy od tego, że harcerstwo też jest pełne trudów i nie możemy tego <laughs> ukryć.
Tak, no scouting, jednym z głównych jego założeń jest uczenie jego podopiecznych odpowiedzialności, a nie można się uczyć odpowiedzialności, nie pokonując różnych trudności.
Mądrze, mądrze powiedziane. A dlaczego żółta gałąź?
Ponieważ ciekawiło mnie to, jakie metody są w niej stosowane, chociaż też na pewno nie małą rolę odegrało to, że poszedłem rok wcześniej na Młodą Drogę.
Jak to wpłynęło?
Ponieważ gdybym poszedł do gałęzi zielonej, to byłbym bardzo niewiele starszy od harcerzy, którzy byliby moimi podopiecznymi i niekoniecznie widziałem się w tej roli, uznałem, że to może być i dla mnie, i dla nich niekomfortowe. A z takimi młodszymi dziećmi też miałem wcześniej trochę doświadczenia, ponieważ mam piątkę młodszego rodzeństwa.
Tak, piątkę młodszego rodzeństwa i dwóch braci jest w twojej gromadzie.
Tak.
Jak to jest być akelą własnych braci?
Jest to na pewno bardzo ciekawe doświadczenie. W takim wypadku Akela normalnie ma pełnić rolę takiego odpowiednika ojca w gromadzie, ojca dla gromady, ale gdy ma się swoich braci w gromadzie, to można powiedzieć, że jest to takie rozwinięcie w roli starszego brata dla nich.
Dobrze, czyli na razie zostałeś Akelą we wrześniu. Mamy listopad, czyli minęły 2 miesiące. Czy masz jakieś już podsumowania albo wnioski? Co cię zaskoczyło pozytywnie? Jaki widzisz taki obszar do pracy?
Bardzo pozytywnie zaskoczyło mnie zaangażowanie moich wilczków, to jak bardzo chcą uczestniczyć w tych aktywnościach, które dla nich przygotowuję, i bardzo też pozytywnie zaskoczyło mnie wsparcie rodziców. Były takie zbiórki, że ojcowie przychodzili i pomagali mi w pracy z gromadą.
A co jest obszarem do pracy w pierwszej gromadzie krakowskiej?
Wiele wilczków w tej gromadzie jest nowych, dołączyła w tym roku albo pod koniec poprzedniego, więc tak naprawdę nadal trwa takie wprowadzanie wilczków w to, czym jest gromada, w to, jaki mundur nosimy i dlaczego, i co w tej gromadzie robimy. Tak naprawdę prawie żaden z tych wilczków jeszcze nie był na żadnym wyjeździe, więc myślę, że to będzie duże wyzwanie najbliższe zimowisko, ale jestem pozytywnie nastawiony do tego.
I zimowisko odbędzie się tutaj, tak?
Tak, w liceum PR-ów.
Nie widzimy, może zobaczymy to liceum za chwilę, ale w liceum PR-ów, które jest za naszymi plecami w tym parku. No dobrze, a ty, tak kończąc i puentując, co powiedziałbyś rodzicom właśnie, którzy się zastanawiają, i czy posłać dziecko do gromady oraz czy mogą zrobić coś jeszcze, żeby ta gromada działała lepiej, czy mogą jakoś pomóc, ale też jak mogą dla siebie wyciągnąć jakieś korzyści z posyłania dziecka do gromady.
Myślę, że <laughs> na pewno warto spróbować. Warto zobaczyć, jak to wygląda na własne oczy. Gromada jest czymś, co wydaje mi się, że pomaga wilczkom. Jest to ich dodatkowe środowisko poza szkołą i poza domem, w którym mogą poznawać rówieśników, rozwijać się również właśnie w duchu chrześcijańskim. A to wszystko się dzieje przez zabawę. Więc dla samych wilczków jest to na pewno bardzo, bardzo fajna sprawa. A i rodzicom myślę, że może to pomóc, bo też taki jest cel skautingu, czyli pomoc właśnie w wychowaniu dzieci. I w gromadzie poprzez te wszystkie nasze gry, zabawy i aktywności, tak naprawdę we współpracy z rodzicami staramy się właśnie wspomagać w rozwoju tych dzieci.
Dobrze, to bardzo dziękujemy. Mamy nadzieję, że lecących samolotów i dróg szybkiego ruchu nie słychać, tylko ten piękny park i ptaki, które tutaj sobie czasami śpiewają. Dziękujemy bardzo. No i chyba życzymy tego, żebyś ze wszystkich sił prowadził tę gromadę dalej i będziemy z zaciekawieniem obserwować. No i życzymy udanej i zdanej matury, bo to w tym roku.
<laughs> Dziękuję bardzo.
I też polecamy pamięci naszych rodziców i wszystkich, którzy nas wspierają, naszych maturzystów. Pamięci modlitewnej oczywiście. <laughs> Także do zobaczenia. Raz, dwa, raz, dwa. Dobrze. Chodźmy. Pójdziemy sobie daleko.
Daleko.
Znaczy, no nie aż tak daleko, no. Czekaj, muszę się przygotować na to psychicznie. Ach, dobrze. Jeszcze jak sobie pomyślałem, że to się obraz się mógł na mnie wyostrzyć, a wtedy jest padaka, jak się nie